Witam serdecznie. <clears throat> Także troszeczkę już gołąbków mniej, bo 150 i 50 to jest 200 i setka 300 mniej. Także zostało coś tam ponad 300. Nie wiem, no tak szkoda mi zjechać dużo w dół. Może już te trzy paki się zostawi. Odebrałem ciemno, odebrałem Budapeszty. Także nie za bogato tego towarzystwa. No ale tak musi być. Widzę, że sąsiad dalej się zbroi. O, tutaj go budę postawił. Także jak tam mieliśmy 20, no 30 metrów, to tutaj mamy buda od budy. Myślę, że z 7, 8. Także ja kasuję, sąsiad się zbroi. Znaczy ja nie skasuję, po prostu zostawię tutaj. O, nawet nie patrzyłem, jest jakaś typlerka żółta koroniata z czarnymi znakami. <clears throat> Także malutko. No, myślę, że ponad 3 paki jeszcze jest. 180, 190 tych z dwoma skówkami i ze 120 takich jeszcze <clears throat> trochę ciemnych zostało. Co po dwie skówki, to wiadomo, wszystko moje. Kilka zostało, jakieś fartuchy, kanty, boki, co tam klient nie chciał. No nie wybierałem, ale już takich śmieci najgorszych, to niech one sobie u mnie latają. Może ruszę towarzystwo, to trochę zobaczymy, jak to ta kupeczka już dużo mniejsza sobie daje radę. Będę mógł u siebie ganiać i u sąsiada. Bać się trochę. Jeszcze ze 30 takich lepszych Budapesztów wybiorę koledze. I zostanie te trzy paki. Z tych trzech pak jedziemy ile się da. Niby jeszcze troszeczkę jest. Ale no mówię, 152, 300 jest już. Pojechało jeszcze 50, może ze 40 pojedzie. Także mówię, 2,5 paki, 270 może, no nie będę tego tak cyrkował. Tak stówkę na rozchód. Coś tam się oblata, coś tam sobie Posypiemy. I dalej będziemy się bawili w popasy. Tak będzie. Będzie łatwiej <laughs> dawać jeść. Będzie łatwiej sprzątać. No 300. Jak jest mniej, a będzie 350 mniej, to tak jakby dwa loty było u niejednego. No to tu towarzystwo siedzi. Tu nie ma prawa siedzieć. Tu za mniejszą wiechę, żeby tu. No mogły sobie lepiej siadać. Nie będzie trzeba powiększać budy, bo tak to bym zaraz zaczął pajacować. No wiem, no szkoda trochę, że to będzie mi dużo mniej. No ale zobaczymy. Miałem 600, nie dawałem rady. Zobaczymy, czy jak zostanie z tego setka, to się tak wytrzaskają, że maksymalnie 1-2 będą padały. A ja zapomniałem, ja tutaj puściłem 12 ostatnio srebrniaczków. Także to się coś rozejdzie, to rozejdzie. Ale przytrzymać łatwiej. Oj, zobaczymy, jak to usiądzie, czy to razem, czy nie razem. Jeszcze jest 50, trzeba wybrać. Takich troszeczkę ładniejszych do gołębia. O, ta, co pokazywałem wam, typlerka koroniata żółta z czarnym znaczkiem właśnie usiadła. Także coś tam dzisiaj się albo wczoraj przez siatkę wwaliło. Tam jeszcze sporo chodzi. Ze 40. No i dobra. Tak to wygląda. Będziemy trenowali. Będziemy bawili się dalej. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Na razie trzymajcie się. Cześć.